Cześć, witajcie w kolejnej z ciekawostek z cyklu Czy wiesz? Czyli krótkiej formie, w której przybliżam Wam różnorakie informacje związane z grami, ale i nie tylko. Ponieważ w tym tygodniu naczelnym tematem na moim kanale jest Wiedźmin trzy Dziki Gon, to postanowiłem ciekawostki poświęcić również Wiedźminowi i studiu C D Projekt Red, które za tą serią stoi. Słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale Wiedźmin kilkukrotnie zmieniał silnik graficzny, a właściwie twórcy zmieniali silnik graficzny. Gra miała być nawet napędzana silnikiem pierwszej części gry Mortyr. To jest ta taka pierwszoosobowa strzelanina w realiach drugiej wojny światowej, którą stworzyło jedno z polskich studiów. Jakie jeszcze były silniki? Słuchajcie, ostatecznie, prawda, wykorzystano silnik Aurora na podstawie umowy ze studiem BioWare i był to silnik w Neverwinterze wykorzystany, ale wcześniej między innymi wykorzy-, próbowano wykorzystać engine Snowblind i był to silnik gry Baldur's Gate Dark Alliance, która wyszła na konsolach, a dokładnie na PlayStation dwa, i studio C D Projekt pracowało nad pecetową konwersją tej gry, dopóki firma Interplay nie zaczęła padać i, i ten projekt został zaniechany z tego powodu. Interplay był, był wydawcą Baldur's Gate Dark Alliance na konsolach i miał prawa do tej marki i to oni de facto zlecili, a właściwie przystali na sugestię C D Projektu, żeby w taki, taki projekt yy, rozwijać. Więc yy, miał być silnik Baldur's Gate Dark Alliance, później yy, rozkminiano opcję właśnie z silnikiem Mortyra, no a ostatecznie yy, wybrano Aurorę, chociaż słuchajcie, w momencie wybierania Aurory yy, brano pod uwagę nawet Unreal Engine i yy, CryEngine, bo wtedy też Far Cry wychodził w tym okresie, no nieco później, ale wychodził i wyglądał niesamowicie, więc taka opcja też była brana pod uwagę. O tym, czy Aurora zdała egzamin, no to już y, musicie sami ocenić. A w Wiedźminie dwójce i trójce już mamy ten Red Engine, czyli już zupełnie autorską robotę studia C D Projekt. Wielkie dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych ciekawostkach z cyklu Czy wiesz? Na razie.